Rurytania Ziemowita Szczerka, czyli podróże po Europie B.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Ziemowit Szczerek, a to audycja Rurytania. Opowiemy dzisiaj o rzeczach, które się dzieją aktualnie w Białym Domu, w administracji Donalda Trumpa, bowiem wydaje się, że skończył się etap tak zwanego bromansu Donalda Trumpa z Władimirem Putinem, bo od kiedy Donald Trump przyszedł do władzy, po raz wtóry zresztą, próbował czegoś w rodzaju nowego otwarcia w stosunkach między Rosją a Stanami Zjednoczonymi i wydaje się, że właśnie dochodzimy w końcu do momentu, kiedy po wielu wahaniach i po wielu zwrotach akcji w końcu może dojść do czegoś bardziej trwałego i, co ważne, skierowanego przeciwko agresywnej polityce Władimira Putina. Między innymi Guardian i The Times zauważają, że Trump coraz częściej krytykuje Putina za eskalację tego, co się dzieje na Ukrainie, szczególnie za ostatnie naloty rakietowe i dronowe na Ukrainę, twierdząc, że zabija Ukraińców i że odrzuca tak naprawdę negocjacje, udając dobrą wolę i jak to ujął Donald Trump w swój stosunkowo <laughs> taki specyficzny sposób, że on przez cały czas brzmi bardzo miło, ale niewiele za tym stoi. To znaczy, no jakby w końcu Donald Trump zrozumiał to, co analitycy i doradcy, a także państwa europejskie próbowały powiedzieć mu na temat um, polityki Putina już od dawna. I dobrze, no, że wcześniej czy później to się stało, natomiast no, gdyby posłuchał wcześniej, to być może nie zginęłoby tylu Ukraińców, ile zginęło do tej pory. W każdym razie w Waszyngtonie trwają aktualnie dyskusje nad ustawami sankcyjnymi i mają mieć one poparcie obu stron amerykańskiej sceny politycznej, zarówno republikanów, oby, jak i demokratów, którzy generalnie są skłonni do tego, żeby kontynuować pomoc dla Ukrainy, a nawet ją wzmacniać. Są oczywiście głosy, które ostrzegają, że Donald Trump, jako osoba, która już wielokrotnie pokazywała, w jaki, jak bardzo jest nieprzewidywalna, wróci z kolei znowu do polityki pro, albo przynajmniej jakiejś mniej jastrzębiej wobec, gołębiej wobec Władimira Putina. No ale pewne tendencje wydaje się, że już nastąpiły. To znaczy, że już przekroczony został pewien, pewna przełęcz w możliwym uzyskaniu zaufania Trumpa przez Władimira Putina, który przecież na to zaufanie gra, a jednocześnie za każdym razem, kiedy Trump idzie na ustępstwa, Putin coraz mocniej atakuje Ukrainę, między innymi wykorzystując fakt, że w ramach gestu tak zwanej dobrej woli Amerykanie wstrzymują pomoc dla Ukraińców, Rosja nasila ataki zamiast usiąść do stołu negocjacyjnego, na co liczyłby Trump. Już niedługo po zaprzysiężeniu, bo w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku Trump rozmawiał z Putinem, planując natychmiastowe negocjacje. Zresztą zapowiadał przecież Trump, że najpierw w ciągu jednego dnia ym, zakończy wojnę w Ukrainie, potem w ciągu miesiąca. No teraz jakby już wycofuje się z tego, twierdząc, że rzeczy nie są takie proste, tak jakbyśmy o tym nie wiedzieli, panie prezydencie. No ale Trump jakby hmm, widzi, ma tendencję do, do widzenia rzeczy bardzo życzeniowo i przez pryzmat swojej postulowanej przez samego siebie wielkości i geniuszu strategicznego. No więc cóż, no myślał, że się uda. Wygląda na to, że się nie udało i wygląda na to, że Donald Trump w końcu się z tym pogodził. Przez pierwszą połowę tej drugiej kadencji Trumpa zresztą administracja nie ukrywała, że myśli głównie w, tak, w sposób proamerykański, że America first, że właśnie pod znakiem zapytania stanęła linia eurocentryczna oraz jakby to pełne wspieranie Ukrainy. Ameryka chciała się rozejrzeć po różnych ewentualnych polach rozgrywki geopolitycznej, no ale wygląda na to, że w końcu wszystko wskoczyło na swoje miejsce i Donald Trump zrozumiał, na czym polega interes geopolityczny Ameryki, a ten jednak no, polega na tym, żeby nie pozwolić Rosji za bardzo się wzrosnąć, szczególnie kosztem swoich sojuszników, bo zresztą też no, jakby wzrasta w Stanach, nawet w kręgach republikańskich, świadomość, że jeżeli Trump odpuści Ukrainę, to jednak będzie to symboliczna porażka Donalda Trumpa i Stanów Zjednoczonych, taki jakby drugi Wietnam, tylko by proxy, ale no, czyli jakby wojna toczona za, za pośrednictwem reprezentantów. No a Donald Trump, jak wiemy, przegrywać nie lubi. Więc tak, no w, w lipcu, jakby tutaj na początku tego miesiąca, Trump mówił już wprost, że jakby nie jest szczęśliwy z, ze swoich relacji z Putinem. Um, oświadczał, że Putin bez sensu zabija dużo ludzi na Ukrainie. Powiedział, że poprzedni telefon oraz wysiłki negocjacyjne nic za bardzo nie przyniosły do tej pory. I winą za to obarcza już nie tak jak wcześniej Zełenskiego, tylko no już bezpośrednio Putina. To dzieje się to mimo tego, że na początku lipca w Stanach nastąpiło chwilowe wstrzymanie wysyłki amunicji, amunicji oraz obrony przeciwlotniczej do Ukrainy. Trwało to od pierwszego do ósmego lipca. Ta decyzja była najprawdopodobniej, znaczy nie do końca wiadomo przez kogo podjęta bezpośrednio i być może nawet jakoś nie do końca są sugestie, że Trump nie do końca miał świadomość podejmowania tej decyzji, chociaż trudno właściwie w to uwierzyć, tym bardziej, że tutaj znowu mamy do czynienia z jakąś taką próbą, jak już mówiłem w cudzysłowie, pokazania gestu, kolejnego gestu dobrej woli wobec Putina, a być może było to właśnie kolejny sposób, żeby się przekonać, że za każdym razem, kiedy takie gesty Trump wykonuje, to Putin jakby tylko wzmaga swoje ataki, bowiem te ostatnie naloty na Ukrainę są no potworne, one są organizowane z bardzo wielkim rozmachem i mają bardzo dużą skalę. Kierowane są przeciwko celom cywilnym, giną ludzie i no świat jest coraz bardziej tym przerażony, niż wspominając o tym, jak to ma odbiór na Ukrainie. Więc ta decyzja o wstrzymaniu wysyłki tych systemów obrony przeciwlotniczej, co jest szczególnie ważne w sytuacji, kiedy właśnie to w ten sposób jest, jest Ukraina atakowana, została przez Trumpa odwołana. Trump, no cóż, powiedział, że Ukraina musi bronić się przed eskalacją rosyjskiego ataku i wygląda na to, że ta decyzja spowodowała ulgę nie tylko w Ukrainie oczywiście. Zresztą tutaj też jakby było wspomniane, że ostatnia rozmowa Donalda Trumpa z Wołodymirem Zełenskim była bardzo produktywna, jak to ujął Trump, jedna z najlepszych rozmów, którą z, miał z Zełenskim do tej pory. Ale też w kręgach które, amerykańskich, które no bardziej realistycznie patrzą na to, co dzieje się na linii Ameryka-Moskwa. Tak więc Waszyngton rozważa wysłanie kolejnego zestawu patriotów, nawet do wzmocnienia obrony Ukrainy. I wspiera także Trump projekt kolejnych sankcji wobec państw współpracujących z Rosją i kupujących od niej surowce. Ten kurs nazywany jest pokojem przez siłę, czyli generalnie chodzi o tutaj odbudowę sojuszy, czyli jakby wzmocnienie pozycji NATO, co jest no, dla nas szczególnie bardzo ważne, bo tutaj Ameryka znowu się pojawia jako, no mamy <laughs> nadzieję, wiarygodny partner na tej scenie międzynarodowej. Wsparcie wobec agresorów, to jest zresztą też jakby um, wsparcie tych sojuszników, którzy już jakby jednoznacznie są określani jako NATO, ale także Ukraina oraz, co w sumie tutaj oczywiste w tym w kontekście szerszym, Izrael, bo tutaj Ameryka no jakby już wielokrotnie pokazywała ostatnio podczas wsparcia Izraela w jego ataku na Iran dobitnie, że jakby Izrael jest tutaj kluczowym sojusznikiem Stanów Zjednoczonych. I New York Post ocenia, że w ten sposób jakby ta chińsko-rosyjsko-irańska, powiedzmy, współpraca jest w końcu mocno kontrowana dzięki tej polityce pokój przez siłę. Tutaj też jakby w tym kontekście zostały ujawnione przez C N N pewne nagrania, które jeszcze były jesienią zeszłego roku przez Trumpa wygłaszane podczas jakby fundraisingu kampanijnego w Nowym Jorku i na Florydzie. Trump już w ogóle zapowiadał <laughs> to, co się może stać, czyli mówił donatorom, że powiedział Putinowi, że jeżeli wejdziesz na Ukrainę, zbombarduje Moskwę. I że podobne groźby formułował wobec Tajwanu. No tutaj bardziej jednak chyba pokazuje to <laughs> tą chybotliwą naturę Trumpa i jego małą sprawczość, jeżeli chodzi przynajmniej manifestowaną do tej pory. No bo tutaj za jego dużymi słowami, no jak do tej pory nie szło zbyt duże efekty. To się zaczęło zmieniać w czasie, kiedy właśnie Trump poparł Izrael bardzo mocno i bardzo mocno dociśnięto Iran w sprawie przerwania, właściwie zniszczenia jego zasobów i technologii prowadzącej do produkowania broni jądrowej, wyprodukowania. No tutaj też jakby no, nie do końca wiadomo, jak, jak to jest z tą sprawczością, bo są głosy, że tak naprawdę Iran to tylko, że to jest kwestia czasu, kiedy Iran odbuduje te swoje możliwości, że w gruncie rzeczy te strategiczne zasoby irańskie nie zostały do końca zlikwidowane i że ta technologia tak naprawdę no, nie została zniszczona i że właściwie to jest kwestia czasu, kiedy Iran wróci do produkowania, znaczy wróci do, do badań nad bombą jądrową, no ale tutaj też trzeba powiedzieć, że wyeliminowanie przez um, atak, szczególnie izraelski, ale też amerykański, no jak to się eufemistycznie mówi, wyeliminowanie, ale po prostu pozabijanie um, ludzi związanych z um, tym programem atomowym irańskim oraz takie punktowe uderzenia w generalicję, w dowództwa różnego typu sił zbrojnych irańskich, no bardzo mocno osłabiło ten kraj. Oraz, no tutaj nie wiadomo, jak to się przełoży na pozycję reżimu ajatollahów, czy zostanie tutaj efekt flagi na dłużej, czyli gromadzenia się ludzi, którzy generalnie są przeciwko władzy, no ale w sytuacji zagrożenia państwa jakby gromadzą się wobec, wokół władzy, czy no jednak w dłuższym terminie ten rząd zostanie, ta władza zostanie podminowana. Zresztą no, mówi się generalnie, że ten efekt, że ten efekt flagi zazwyczaj występuje, ale ja tu chciałem zwrócić uwagę na sytuację Serbii, kiedy to w, kiedy w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku NATO zbombardowało Serbię w y, odpowiedzi na to, co Serbowie robili wokół Kosowa i tak naprawdę na początku wzmocniło to faktycznie władzę, właśnie w ramach tego efektu flagi, ale w dłuższym terminie ta władza została obalona i Slobodan Miloszewicz, który właśnie wtedy rządził, wylądował w Hadze. I no, bardzo możliwe, w sensie niewykluczone, że w Iranie nastąpi podobna sytuacja. Inna sprawa, że nawet w samych Stanach, nawet w samym Białym Domu dzieją się różne rzeczy, które no jakby nie do końca nie do końca wskazują na to, że wszyscy tam panują nad tym, co się dzieje. Jakby no, są różnego rodzaju ataki, czy jakieś szpiegowskie aktywności obserwowane w, tam na przykład w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli jakby w, no, w, w czerwcu tego roku nieznany sprawca otworzył konto na Signalu, podszywając się pod sekretarza stanu Marco Rubio i tak za pomocą zaawansowanego deepfake'u, audio i tekstu, zresztą imitując jego głos i styl, kontaktował się z co najmniej pięcioma wysokimi urzędnikami, ministrami spraw zagranicznych, gubernatorem, członk, yy, ministrami spraw zagranicznych różnych krajów, gubernatorem yy, jednego ze stanów, yy, członkiem kongresu, próbując najprawdopodobniej wyłudzić yy, informacje, yy, czyli to jakaś zaawansowana akcja szpiegowska. Zostało o tym poinformowane F B I i Departament Stanu. Administracja bada sprawę. No, tutaj nawet wnętrze władzy nie jest odporne na cyfrowe manipulacje. Zresztą wszyscy pamiętamy tą nieszczęsną rozmowę na Signalu, podczas której wysoka, jakby <laughs> wysocy urzędnicy administracji Donalda Trumpa łącznie z Steve'em Hegsethem i J D Vance'em zaprosili jednego z dziennikarzy amerykańskich niechcący, czy w jakiś absolutnie nie do końca zbadany do tej pory sposób do konwersacji, która powinna być tajna, bo dotyczyła operacji wojskowej prowadzonej przez Stany Zjednoczone. Właściwie samej jej taki szczyt tej operacji, podczas których jakby ci wysocy urzędnicy wymieniali się emotkami pokazującymi wybuchy, czy ręce złożone do modlitwy. No była to dość kuriozalna sprawa, no ale no właśnie takie rzeczy dzieją się w administracji Trumpa, co jest no dość specyficzne jak na światowe mocarstwo. No ale to już chyba do tego się zaczęliśmy przyzwyczajać. Pojawiła się też ciekawa sytuacja wokół, wokół dyrektora Biura Personelu prezydenta Stanów Zjednoczonych, Sergio Gora, który twierdzi, że pochodzi z Malty, a w rzeczywistości urodził się w Związku Radzieckim, na terenie dzisiejszego Uzbekistanu. Tak podał we wtorek dziennik Times of Malta, powołując się na oficjalne dokumenty, co jest w ogóle dziwne, bo no cóż, no nic strasznego urodzić się na terenie dawnego Związku Radzieckiego, ale dziwne już jest to ukrywać, a biorąc pod uwagę, że w ten sposób właśnie ym, robi się tak zwane cover stories różnych agentów ym, operujących na terenie innych państw, że jakby są to często ludzie z pochodzeniem rosyjskim, radzieckim, którym się to pochodzenie zamazuje albo do, do, dorabia się inne legendy, no to tutaj jakby ta historia jest no, dość podejrzana. Ten Sergio, Sergio Gor, trzeba powiedzieć, że odpowiada w, w Białym Domu za zmiany kadrowe i tutaj w ramach których administracja naprawdę bardzo wielu e, urzędników e, wymienia. No, Gore od jakiegoś czasu był bardzo niechętny do ujawnienia dziennikarzom miejsca swojego urodzenia, jakby sugerując, że jest to Malta, a potem mówiąc, że tylko, że nie jest to Rosja. No tak, nie jest to Rosja. Natomiast w dokumentach, do, do których dotarł ten maltański dziennik, napisano, że Gore urodził się w Taszkencie, czyli w Uzbekistanie, w uzbeckiej S S R, w ówczesnej jako pod nazwiskiem Gorochowski w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. No tak, no ma Gore związki z Maltą, kształci się tam, mówi po maltańsku płynnie, no ale jednak sam fakt, że zachował to wszystko w tajemnicy, no jest bardzo podejrzany. No tak więc sytuacja powoli się zmienia, bo tutaj jakby no zaczynają wychodzić pewne rzeczy, jakby pewne niedociągnięcia, W tej polityce Trumpa, także w sytuacji wewnętrznej w samym Białym Domu, jakby to musi budzić zaniepokojenie. Trump jak na razie bagatelizował te rzeczy, no ale trudno bagatelizować takie sprawy przez dłuższy czas. Coraz więcej rzeczy wychodzi na jaw, no i też jakby w końcu ta polityka Putina, no długo to zajęło, ale w końcu jednak Donald Trump chyba się zorientował, że no Putin go zwodzi. Oczywiście, jak już mówiłem, dobrze byłoby słuchać wcześniej sojuszników, którzy mówili mu to samo, i specjalistów, bo w końcu jednak po coś są te wszystkie think tanki, te wszystkie um, katedry, które zajmują się, uniwersyteckie, które zajmują się sprawami międzynarodowymi i mają pogłębioną wiedzę na, ten, na te tematy. No, Trump, jak wiemy, w ramach jakby ideologicznego wzmożenia, no jakby właściwie wyszedł, poszedł na wojnę z uniwersytetami i z nauką, która, to zresztą jest dość typowe w ogóle do tych wszystkich jakby populistycznych, nieliberalnych opcji politycznych, którym się wydaje, że nauka jako taka jest przeciwko nim tylko dlatego, że no, nie wspiera ich no, często dość dziecinnie formułowanych tez albo bardzo naiwnie, naiwnych diagnoz stawianych przez nich. No tutaj jednak się okazuje chyba faktycznie, że rzeczywistość zweryfikowała Trumpa i że, i że od tego jakby takiego no, dość naiwnego resetu, prób resetu, które na początku kadencji Trumpa były stosowane, no i idziemy w taką bardziej stronę mocnego, mocniejszego wsparcia militarnego. Zresztą w gruncie rzeczy przypomina tak naprawdę też pierwszą kadencję Trumpa, bo tam też na początku, jak pamiętamy, było taka próba w ogóle nowego porozstawiania figur na szachownicy, w ogóle jakby zmiecenia planszy, no a potem jednak Trump wrócił do takiej bardziej klasycznej polityki, zresztą też właśnie przecież to jakby Trump zaczął w dużym stopniu wysyłać tę część uzbrojenia na Ukrainę, która, dzięki której udało się odeprzeć ten atak rosyjski początkowy na ten kraj. No wtedy oczywiście Trump mówił, że musiał to zrobić dlatego, że nie miał swoich ludzi w administracji, że jednak jakby ten <laughs> deep state, powiedzmy, otoczył go taką otuliną, która no, nie była taka głupia, jak się okazuje, która sprawiła, że musiał wrócić takie bardziej konwencjonalne jego podejście do polityki. No teraz jakby to się dzieje również i bez tej otuliny, bo mimo, że Trump powybierał bardzo dziwnych ludzi na jakby te swoje administracyjne pozycje, no to jednak nawet teraz wydaje się, że w końcu no po prostu nie da się ignorować rzeczywistości i trzeba iść no z tą rzeczywistość na kompromis, więc jakby wraca tutaj bezwzględna retoryka, która jest jakby stanowi element tej strategii odstraszania. Jest to oczywiście jakby ryzyko eskalacji retorycznej w relacjach z Rosją i Chinami, no ale jakby deeskalacja doprowadzała do właściwie eskalacji, tylko że zabijania przez Rosjan w Ukrainie. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz. Trzeba też przypomnieć, że Trumpowi zdarzało się również w czasie jeszcze prezydentury Joe Bidena, który pomagał Ukrainie, ale taki, w taki sposób bardzo zachowawczy. Jednak jakby dostarczając tyle broni, żeby Ukraina się obroniła, ale nie mogła wygrać tej wojny, to Trump wtedy go krytykował za takie podejście, że jeżeli, no mówił, jeżeli już jakby zdecydowaliśmy się pomagać Ukrainie, zróbmy to skutecznie. No potem deeskalował, no ale być może zostanie tutaj powrót do tego właśnie takiego bardziej jastrzębiego kursu dokonany. Albo właśnie nawiązanie do pewnych momentów w historii retoryki Trumpa, które były jastrzębie. No i cóż, no, Waszyngton aktualnie przechodzi okres takiego strategicznego zwrotu. Od dawnych jakby takich umizgów do Rosji, poprzez taki no, chłód demonstrowany wobec Putina, aż po groźby militarne i ponownego wsparcia bardzo mocnego Ukrainy i do, nawiązanie dobrych relacji znowu z Zełenskim. To tutaj nie wiadomo, czy jest to element negocjacyjnego podejścia, czy już bardziej stały zwrot, ale kwestia, czy ta linia się utrzyma, no zależy jednak od jej skuteczności albo od dalszych ruchów Kremla. Bo ten teraz też może zacząć tam porozgrywać, bo w końcu jednak, jak się okazało, cóż, no Trump być może jest chaotyczny, Trump jest nieprzewidywalny, ale jak pokazuje przykład niektórych przywódców, typu na przykład, nie wiem, Netanyahu, Bibiego Netanyahu, Benjamina Netanyahu z Izraela, który no, nauczył się tak rozgrywać Trumpa, że ten właściwie robi wszystko, co chce, czy nawet Zełenskiego do pewnego stopnia, który też się uczy rozgrywania Trumpa powoli, co zresztą bardzo widać, a i też różnych przywódców europejskich. Być może Putin również zachce tutaj poprowadzić jakąś taką bardziej wyrafinowaną grę wobec Trumpa niż tylko uśmiechanie się do niego, jednocześnie bombardowanie za plecami Ukrainy. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie wygląda na to, że sprawy idą w w końcu nie najgorszym, mam nadzieję, kierunku. To wszystko na dzisiaj. Dobranoc.